Pokój i dobro, kochani. Dzisiaj jest dwudziesty szósty dzień grudnia, niedziela Świętej Rodziny Jezusa, Maryi i Józefa, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Dzisiejsza Ewangelia, kochani, opowiada o tym wydarzeniu z życia Świętej Rodziny, kiedy dwunastoletni Jezus po skończonych uroczystościach religijnych w świątyni jerozolimskiej zaginął Józefowi i Maryi podczas powrotu do Nazaretu. Żeby lepiej zrozumieć tę dzisiejszą Ewangelię, spróbujmy przypatrzeć się tradycji żydowskiej. Otóż każdy Żyd, który mieszkał w okolicy Jerozolimy, miał obowiązek, żeby przynajmniej raz w roku być w świątyni jerozolimskiej i tam oddać cześć Panu Bogu. Natomiast ci, którzy mieszkali gdzieś bardzo daleko, mieli obowiązek co najmniej raz w swoim życiu być w Jerozolimie i tam oddać cześć Panu Bogu w świątyni. Według tradycji żydowskiej chłopiec do dwunastego roku życia był pod opieką matki, która go karmiła, która go uczyła podstawowych czynności życiowych. Natomiast po dwunastym roku życia przechodził pod opiekę ojca, który uczył go obowiązków religijnych, uczył go modlitwy, uczył czytać Torę i komentować. Prawdopodobnie Jezus, kiedy był w świątyni jerozolimskiej, przeżył taki obrzęd, który się nazywał Bar Micwa, czyli syn przykazań. Chłopiec w wieku trzynastu lat, a w momencie, kiedy rodzina była bardzo pobożna, to również w wieku dwunastu lat, miał taki obrzęd, kiedy publicznie w obecności swojej rodziny, swoich najbliższych, czytał tekst przykazań i samodzielnie komentował. Prawdopodobnie Pan Jezus wtedy, w wieku dwunastu lat, przeżył właśnie ten obrzęd i tak bardzo zaangażował się w sprawy religii, sprawy związane z Pismem Świętym, że zapomniał o całym Bożym świecie. I kiedy Maryja i Józef wracali do Nazaretu, Jezus tam pozostał. I bardzo ważna tutaj wzmianka jest w Ewangelii według świętego Łukasza. Mianowicie normalnie wydawałoby się, że chłopiec powinien być u stóp nauczycieli, tam powinni go znaleźć, u stóp nauczycieli. Natomiast on był pomiędzy nauczycielami, a więc tak jak równy z równym. Dlatego, że Jezus wprawdzie rozwijał się jako chłopiec, natomiast jako Syn Boży miał doświadczenie Ojca i mógł coś powiedzieć na temat Pana Boga, dlatego że to mocno się działo w jego sercu, w jego umyśle. Według Ewangelii Jezus dopiero po trzech dniach został odnaleziony w świątyni jerozolimskiej, gdzie siedział pomiędzy nauczycielami. Jest to już nawiązanie do tych trzech dni, kiedy Pana Jezusa nie będzie wśród apostołów, kiedy odnajdą Go dopiero po trzech dniach. Chodzi o Paschę.
I podobnie jak tutaj Maryja i Józef nie rozumieli tego, Jezus jak gdyby wykraczał poza ich sposób myślenia, odbierania tych rzeczywistości Bożych. Podobnie i apostołowie też później nie będą rozumieli, dlaczego Jezusa nie było z nimi przez te trzy dni. I mimo że Jezus ma taką świadomość, że Józef i Maryja nie do końca rozumieją Jego posłannictwo, że On wie więcej od nich, to mimo wszystko idzie do Nazaretu i jest im poddany. I teraz pytanie, kto tak naprawdę się zagubił? Czy Jezus zaginął? Czy może Maryja i Józef się pogubili na tym etapie, nie do końca rozumiejąc wtedy jeszcze sprawy Boże? Przypomina mi się tutaj opowiadanie o panu Hilarym, który zagubił swoje okulary, a właściwie to one cały czas były na właściwym miejscu, na swoim miejscu. Tylko pan Hilary się pogubił, bo szukał ich wszędzie, a one po prostu były na jego nosie. I podobnie my czasem szukamy Pana Boga gdzieś, może w jakichś innych rzeczywistościach, w innych wymiarach, może w innych religiach, a On jest tu i teraz, obok nas, w naszym Kościele. Kiedy w Twoim życiu zdarzy się, że zgubisz gdzieś Pana Jezusa, że On Ci gdzieś zaginie, może się okazać, że to nie Pan Jezus Tobie zginął, ale może Ty zagubiłeś się w swoim życiu. Ważne, żeby wiedzieć, gdzie Go szukać. Otóż najlepszym miejscem, żeby odnaleźć Pana Jezusa, jest Kościół. Jest miejsce, gdzie jest czytane i rozważane Słowo Boże. Jezus siedzi pomiędzy tymi, którzy rozważają Słowo Boże, między tymi, którzy się modlą. Dzisiejsze błogosławieństwo, kochani, niech będzie błogosławieństwem waszych rodzin. Tych wszystkich rodzin, które są silne Panem Bogiem, gdzie Pan Bóg jest tam żywy. Ale również niech Pan Bóg pobłogosławi te wszystkie rodziny, które gdzieś pogubiły się, zgubiły Pana Jezusa, żeby Go na nowo zaprosić do naszych domów. Żeby nie było tak jak w Betlejem, kiedy Maryja i Józef szukali miejsca dla Jezusa, niestety wszystkie drzwi były zatrzaśnięte. Przyjmijcie teraz, Boże, błogosławieństwo dla waszych rodzin. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, Papa. Do jutra.